Chyba każdy chce być intensywnie skupionym w trakcie nauki. Pytanie brzmi, jak doprowadzić się do tego stanu? W tym filmie poznasz 5 rzeczy, których użycie wystrzeli twoją koncentrację w kosmos. Ale to nie wszystko. Poznasz też najważniejsze przyczyny, które powstrzymują cię od zostania prosem w skupieniu się. Zacznijmy od czegoś nieoczywistego, od wiary w siebie. Jeśli nie wierzysz, że umiesz się skupić, albo uważasz, że jesteś za głupi, żeby zrozumieć to, czego się uczysz, to nie ma opcji, żebyś się kiedykolwiek skupił. Spójrz. Wtedy będziesz lekko spięty i twoją uwagę będzie przykuwał nie materiał, który chcesz opanować, a negatywne myśli spowodowane stresem i koniecznością potwierdzenia, że jest inaczej. Uwierz mi, ja z doświadczenia wiem, że tak jest. Po prostu wtedy tak naprawdę koncentrujesz się na złej rzeczy, dlatego czujesz, że nie możesz się skupić na tym, co chcesz. Dlatego musisz zrozumieć, że każdy potrafi się skoncentrować i ty nie jesteś w tym wyjątkiem. Nie musisz widzieć siebie od razu jako mistrza nauki, czy chuj wie co, ale twoim obowiązkiem jest czuć przynajmniej, że jesteś normalny. Jeśli u ciebie tak nie jest, to spróbuj przez 2 tygodnie, nie wiem, przed snem i po wstaniu przez 10 minut wyobrażać sobie, że jesteś inteligentny i że z łatwością się koncentrujesz na nauce. Dodatkowo, jeśli w trakcie nauki poczujesz się zestresowany, to powtarzaj sobie, no nie wiem, nawet na głos, umiem się bardzo mocno skupić, aż ci przejdzie. Z czasem zauważysz, że stałeś się prosem w koncentracji i będzie ci szło o wiele lepiej. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, a mianowicie nastawienie do tego, czego się uczysz. Tak długo jak jesteś negatywnie nastawiony do tego, czego się uczysz, tak długo nie będziesz w stanie się skupić. To może się wydawać trudne, ale musisz znaleźć sobie chociaż jedną rzecz, która da ci motywację. Ja na przykład jak uczę się tego, czego nie lubię, to od razu sobie przypominam, że moim życiowym celem jest zostanie geniuszem i wtedy od razu już mi się chce uczyć. Jednakże, jeśli postrzegasz siebie jako totalnego koksa w nauce, a dalej nie możesz się skupić, to oznacza to, że jesteś po prostu zmęczony. Generalnie przez cały dzień przyjąłeś tyle informacji, że to aż w głowie się nie mieści. Dodatkowo, no nie oszukujmy się, pewnie jesteś uzależniony od telefonu i samemu sobie strzelasz w kolano, no bo chyba każdy już wie, że to jest intelektualnie wykańczające. To oznacza, że zanim usiądziesz się uczyć, to musisz się wyciszyć. Wystarczy, że na 20 minut odłożysz gdzieś telefon, usiądziesz, zamkniesz oczy i skupisz się na swoim oddechu. To cię uspokoi i zahamuje natłok myśli. Jeśli czujesz taką potrzebę, no to możesz odpoczywać nawet więcej niż 20 minut, no nie wiem, na przykład godzinę. Generalnie musisz samemu sobie to określić tak, żebyś ty sam czuł się wypoczęty. Pomijam tutaj wysypianie się, no bo to oczywiste, że nie możesz czuć się martwo od otwarcia oczu. Przypomnij sobie sytuację, kiedy miałeś się czegoś nauczyć, więc usiadłeś do nauki myśląc, że będziesz się uczył do skutku, choćby miało to ci zająć cały dzień. Jestem przekonany, że w trakcie nauki zrobiłeś mnóstwo przerw i ogólnie łatwo cię było rozproszyć. Zwróć więc uwagę na prosty fakt. Łatwiej jest się zdyscyplinować na określoną liczbę czasu. Po prostu jak nie ustalisz sobie z góry przedziału czasu, jaki spędzisz na nauce, łatwiej ci będzie robić losowe przerwy i będziesz podatny na rozproszenie, no bo gdzieś z tyłu głowy będziesz czuł, że zasiadłeś przed książkami na wieki i nic lepszego już cię w życiu nie spotka. Dlatego powinieneś uczyć się w blokach pracy, to znaczy powinieneś zaplanować sobie, nie wiem, 1,5 godziny, 3 godziny, albo nawet więcej czasu, który poświęcisz tylko i wyłącznie na naukę. Taki zabieg stworzy z góry nastawienie, że to czas tylko i wyłącznie na pracę i pozbędziesz się konfliktu wewnętrznego, o którym mówiłem wcześniej. Ja osobiście robię bloki pracy po 3 godziny, ale niestety wybór długości i ilości w ogóle bloków pracy w ciągu dnia to jest twój indywidualny wybór. Ja nie znam twojej życiowej sytuacji i nie wiem, na co możesz sobie pozwolić, a na co nie. Osobiście proponuję ci zacząć od 1,5 godziny na blok. Na pewno nie rób mniej, no bo inaczej to jest nie robota. <laughs> Dobra, ale co musisz jeszcze wiedzieć o blokach pracy? Przede wszystkim wypierdol telefon do kosza.
Inne rozpraszacze w sumie też. Spójrz, koncentracja nie działa w ten sposób, że jeszcze sekundę temu myślałeś sobie o jakiejś julce z fajnym tyłkiem, a teraz nagle uczysz się jak jakiś mistrz. To tak nie działa. W skupienie wchodzisz stopniowo, nie nagle, dlatego uzyskanie pełnej koncentracji wymaga czasu. Dobra, ale po co ja to w ogóle mówię? Kiedy tylko coś innego przykuje twoją uwagę, musisz niemal od nowa przechodzić cały ten proces. Ponoć powrót do pełnej koncentracji trwa średnio 23 minuty, ale to ogólnie nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, że każde jedno rozproszenie zmniejsza końcowe efekty z twojego bloku pracy. Dlatego też ustaw na telefonie timer na blok pracy, wycisz go i odłóż go w takie miejsce, żebyś nie miał go w zasięgu ręki. Ponadto przypomnij sobie, ile razy traciłeś czas, bo musiałeś pilnie coś znaleźć, a było ci bardzo potrzebne do pracy. To też rozprasza, dlatego przed blokiem pracy przygotuj sobie wszystkie rzeczy, z których myślisz, że skorzystasz w trakcie pracy i przede wszystkim posprzątaj swoje biurko. Zobaczysz, że jak zrobisz sobie takie warunki, to od razu będziesz się czuł jak jebany mędrzec i dzięki temu będziesz miał lepsze efekty. Jak nie mieszkasz sam, no to też sobie zamknij drzwi, jeśli możesz i tyle. To w sumie najważniejsze rzeczy, jakie możesz zrobić, żeby zwiększyć efektywność bloku pracy. Przypomnij sobie teraz to, co mówiłem wcześniej o zmęczeniu. Żeby uniknąć mniejszej wydajności na coraz to kolejnych blokach, musisz nauczyć się robić zajebiste przerwy. Przerwa to czas, w którym odpoczywasz, bo dociera do ciebie bardzo mała ilość informacji, dlatego nie wolno ci siedzieć na telefonie w trakcie odpoczywania. Ogólnie możesz sprawdzić, kto do ciebie napisał, odpisać, żeby nie zachowywać się jak nerd, ale 90% przerwy musi stanowić odpoczynek. Wiesz, o co chodzi. Po intensywnym treningu fizycznym nie dopalasz się małymi ciężarami, tylko odpoczywasz. Otwórz okno, połóż się na łóżku, zamknij oczy i po prostu oddychaj. Taka praktyka zapewni ci o wiele więcej sił na dalszą część dnia. Długość przerw to jest znowu kwestia indywidualna. Zależy trochę od długości twojego bloku pracy, ale przede wszystkim musisz słuchać się swoich własnych odczuć i musisz samemu wiedzieć, kiedy jesteś w 80% wypoczęty. Mi na przykład przerwa zajmuje 40 minut, a jak jem, no to godzinę, ale zawsze po czymś takim na następnym bloku pracy czuję się jak młody boss. Ogólnie to nie jest wszystko, co musisz wiedzieć o nauce. Musisz się przede wszystkim dowiedzieć tego, w jaki sposób masz się uczyć, a tego dowiesz się z tego filmu, więc kliknij go i miłego oglądania. Cześć.